Siema kabanosy, dzisiaj odkręcamy gaźnik w kosiarce, ponieważ kosiarka nie pali się, dławi i w ogóle są różne takie problemy właśnie związane z zapalaniem. Właśnie czyścimy gaźnik tutaj z nagaru, ze wszystkiego, bo tutaj jest naprawdę dużo syfu. Trzeba to ogarnąć. Ja tutaj już kręcę. Kręcę, już jest, widzę, widzę, że już jest na, na samym czubku gwintu, dlatego zaraz, zaraz mi to wypadnie. O właśnie, tak jak teraz ładnie wypadło. Będziemy czyścić. Tutaj akurat dużo tego nie ma, chociaż jest troszeczkę tego syfu. Najwięcej syfu jest w samym gaźniku tutaj, bo nie było filtra i kosiarka zaciągała wszystko, co się da. Tu jest taki fajny pływak plastikowy. Tutaj akurat wszystko jest, można powiedzieć, że nowe, tylko tutaj, sami spójrzcie. Co prawda to już jest częściowo wyczyszczone, ale było naprawdę czarno.